Nietypowe pytanie na początek. Jakie właściwie pani dzisiaj pełni funkcję? Jest pani w rządzie, jest pani poza nim?
Jestem w rządzie, jestem sekretarzem stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Będę również pełnomocniczką rządu do spraw równości. Będę kontynuować swoje zadania.
Czy na jakiej zasadzie właściwie pani dotknęła rekonstrukcja? Bo musimy to zrekonstruować teraz.
<laughs> Tak. <laughs> No dobrze. Nie ma mnie na posiedzeniach rządu. To znaczy, że w każdy wtorek, a przeważnie we wtorki odbywają się posiedzenia rządu, nie będę brała w nich udziału. Właściwie tylko to się zmienia.
Będziemy mieli nie jeden z największych rządów w Europie, tylko jeden z najmniejszych rządów w Europie.
Zostaję właściwie w tym samym gabinecie, z tym samym zespołem ośmioosobowym.
Bezobjawowa ta zmiana.
Po części tak, po części nie.
Pocięli pani pensję?
Ona jest chyba niższa, ale ja się tym, przyznam się szczerze, panie redaktorze, nie interesuję, ale mówię zupełnie szczerze.
Dobra, dobra. Tak, tak.
Nazwa urzędu i kwestia, czy będę ministrem konstytucyjnym, czy nie, nie ma żadnego znaczenia. Dużo pracy,
Jeżeli nie ma żadnego znaczenia, to dlaczego została zmieniona?
bo taka była idea i taki był pomysł premiera na to, żeby dochować wierności obietnicy, w której obiecywał, że rząd będzie mniejszy.
A...
Słyszeliśmy wiele miesięcy temu te słowa, że rząd będzie mniejszy.
No dobra, ale jeżeli pani się zmieniła tabliczka na drzwiach, a został ten sam zespół, zajmuje się pani tym samym, to czy rząd stał się od tego mniejszy?
Wszystkie trzy. Myślę, że rząd będzie uszczuplony w innych miejscach.
Wiem, że pewnie za dużo wyborców Platformy Obywatelskiej i tej uśmiechniętej koalicji mnie zapewne nie ogląda, ale jeżeli ktoś mnie ogląda, to teraz mam pytanie do was. Słyszeliście, co ta pani powiedziała? Słyszeliście, tak? Tak naprawdę żadnej rekonstrukcji rządu nie było, bo pełni, można by powiedzieć, tą samą rolę, to samo stanowisko. Pewnie picem na wodę jest to, że dostaje trochę mniejsze pieniądze. Guzik, prawda, pewnie jest. Na pokaz tylko straciła stanowisko ministra, żeby Tusk mógł się pochwalić, że no, zrobiłem rekonstrukcję rządu, a tak naprawdę liczba w gabinecie jej i jej obowiązki są te same, czyli nie było żadnej rekonstrukcji rządu. Cały czas utrzymujemy tyle nierobów, bo inaczej tego nie można nazwać, bo co to jest? Ona była ministrem od spraw równości. Ministerstwo od spraw równości. Wymyślili sobie nowe, dodatkowe, żeby tylko łoić Polaków, łoić nas z kasy. I tak naprawdę co to ministerstwo dało? W czym to pomogło? Pomogło coś w rozwoju Polsce? Nie. Pomogło coś Polakom? Nie. Dlatego rodacy, czas najwyższy zacząć głosować na Konfederację, czas najwyższy pogonić tą całą uśmiechniętą koalicję, czas sprawić w końcu to, że to Polak w Polsce będzie gospodarzem, czas zadbać o interes polskiego narodu i tylko my, jako Konfederacja, możemy to zrobić. Pozdrawiam 3 miesiące Polaków, Konfederacja, Polska Racja, czołem Wielkiej Polsce.